Well, honestly, there's something I need to tell you.
Muszę ci się do czegoś przyznać. Nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć.
Wasn't really quite sure how to tell you.
What?
But
Nie mów, że jesteś w ciąży.
Don't say you're pregnant.
no, I just want to get this off my shoulders
Nie. Muszę to z siebie wyrzucić, zanim wrócimy do Connecticut, bo nie wiem, jak zareagujesz.
before we go back to Connecticut, because I wasn't sure if you were going to be upset with me or mad, because I've never done anything like this before.
Let me take a sip.
And I met with Tom.
Spotkałam się z Tomem.
Why?
Po co?
He contacted me because I know he's been trying to get in contact with you.
Zadzwonił do mnie, bo szukał kontaktu z tobą.
And I went and told him to stop the communication, that you wanted to move on with your life and that you're over it.
Spotkałam się z nim, żeby mu powiedzieć, żeby dał ci spokój. Że chcesz o nim zapomnieć i zacząć nowe życie.
So we sit down and he just starts explaining how he was sorry. I mentioned about the last meeting you guys had and how he shouldn't have talked to you the way he talked to you and it wasn't cool, and totally admitted he was wrong.
Tłumaczył, jak bardzo było mu przykro, że tak cię potraktował. Żałował tego, co mówił. Było mu naprawdę głupio.
And he feels bad for that.
I cannot believe that she met up with Tom.
Nie wierzę własnym uszom.
I don't understand why she would do something like that to me.
Jak mogła mi to zrobić?
I just feel like Stacey's trying to snub the fact that I'm happy and I found a great guy too.
Mam wrażenie, że chciała zepsuć mi dobry nastrój.
But then he started talking like,
Wspominał też, że powtarzasz wciąż te same błędy, wiążąc się zbyt szybko z następnym mężczyzną.
well, Darcey, she has a pattern. She jumps from guy to guy. Hey, I'm good.
I dobrze.
But are you really good, Darcy?
Na pewno, Dars?
I just want to make sure.
Pytam, bo jestem twoją siostrą i przecież mnie znasz.
You live with me. I did take time for myself. So you're not chasing after Georgie?
Więc Georgie to nie wymówka?
Absolutely not. He came to me, honey.
To on zaczepił mnie pierwszy.
Ask him. You want to call him?
Chcesz go zapytać?